Cześć, dobra duszo. Dla tych, co mnie nie znają, jestem Marek, Marek Stąpor i identyfikuję się jako latarnia. Czemu jako latarnia? Ponieważ latarnia do niczego nie zmusza, ona po prostu świeci, a marynarz podejmuje decyzję, czy chce popłynąć w ich kierunku. Dla tych, z którymi już się znamy, cześć, miło Was znowu widzieć. I dzisiaj muszę się Wam do czegoś przyznać. Chciałem się Wam przyznać do tego, że jestem tak samo niedoskonały jak wszyscy inni. Popełniam tak samo dużo błędów jak wszyscy inni i uczę się tego wszystkiego, co teraz się dzieje, od początku, krok po kroku. Dlatego potrzebuję więcej czasu na niektóre rzeczy, potrzebuję zdobyć nową wiedzę. Chciałbym być bardzo profesjonalny, chciałbym pokazać wszystko najlepiej, jak to tylko możliwe. Stać się takim kompendium wiedzy, które pomoże Wam pewne rzeczy lepiej przyswoić. Ale przez to, że staram się być doskonały, podcinam sobie skrzydła bardzo mocno. I sam siebie sprowadzam do parteru i trzymam się w tym parterze stosunkowo długo, tak jak teraz mieliśmy przerwę. Po prostu no, nie byłem w stanie zbyt wiele nagrać, a tak naprawdę nie byłem w stanie nagrać nic. Pomimo tego, że mam bardzo dużo materiałów, moglibyśmy przejść bardzo fajną ścieżkę, to na prostym przykładzie ostatni filmik nagrywałem siedemdziesiąt pięć razy. Eee, czy to dużo, czy to mało? <laughs> Nie wiem. Dla mnie to było bardzo dużo. siedemdziesiąt pięć razy kończyłem i zaczynałem, kończyłem i zaczynałem. I no już chciałem zrezygnować z tego, chciałem się poddać, ale stwierdziłem, że okej, krok dalej i na pewno już jest miejsce, w którym powinniśmy się spotkać. I dzisiaj jest tak samo. Mam temat, o którym chciałbym porozmawiać z Wami, który chciałbym Wam pokazać, tym bardziej, że ostatnio mieliśmy święta wielkanocne, które są odpowiednim elementem do akurat tego tematu. Ten temat pojawił się również dlatego, że jeden z obserwujących dał taki komentarz, który porusza i który jest warty rozwinięcia. Niemniej jednak dzisiaj to się nie wydarzy. Dzisiaj chciałem Wam po prostu powiedzieć, że jestem tak jak wszyscy, niedoskonały. Mam lepsze i gorsze dni, mam słabości, z którymi również pracuję, ale pracuję. Z każdym dniem pracuję sam ze sobą w hipnozie, pracuję sam ze sobą terapeutycznie po to, żeby każdego dnia być lepszą wersją siebie, do czego Was również serdecznie zachęcam. I dzisiaj to może troszkę takie usprawiedliwienie, czemu do tej pory mnie nie było.
Będę z powrotem. E, bezapelacyjnie. Tylko jeszcze nie dziś. Dziś musicie mi wybaczyć i mam nadzieję, że dalej będziecie ze mną. Ja jestem ciekaw, jakie słabości Wy reprezentujecie. Chciałbym, żebyście się podzielili ze mną w komentarzach tym, co, co Wam pasuje we mnie, a co można by zmienić. W którą stronę powinniśmy zmierzać, jakie tematy chcielibyście poruszyć, które bardzo chętnie rozwinę i jakie macie słabości, po to, żebym nie czuł się sam, samotny w tych swoich słabościach, które posiadam. Także ja za dzisiaj Wam dziękuję i przepraszam, że nie mamy pełnowartościowego filmu, który wniesie coś w Wasze życia, choć zakładam, że to też zrobi robotę, którą zrobić powinno, bo wszyscy jesteśmy tacy sami, wszyscy mamy problemy i wszyscy z nimi w jakiś sposób sobie próbujemy radzić. Tak więc ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i liczę na to, że będziecie ze mną dalej, że dalej pójdziemy tą ścieżką i że wspólnie rozwiążemy wszystkie swoje problemy. Także wszystkiego najlepszego dla Was i do zobaczenia. Mam nadzieję, że już za chwilę. Hej!